Dla wielu mężczyzn łysienie to wyrok i być może Ty także należysz do tego grona. O utracie włosów i profilaktyce tego wiemy jednak coraz więcej i warto byś sobie tę wiedzę przyswoił, zanim będzie za późno. Ja mam na imię Dawid, to jest kanał Dandycore dla mężczyzn dbających o swój wizerunek i w tym filmie powiem Ci, jakie są najczęstsze przyczyny męskiego androgenowego łysienia. Pokażę też, jak możesz mu przeciwdziałać, kiedy zauważysz pierwsze objawy, a także jakie nawyki powinieneś wyeliminować, by zmniejszyć ryzyko wypadania włosów. Zapraszam! Lubisz swoje włosy? Pewnie, że tak, przecież te mocne i błyszczące uznawane są za atrybut zdrowego i atrakcyjnego mężczyzny. Tak mówią w każdej reklamie szamponu do włosów, przy okazji zatrudniając modeli o włosach tak idealnych, jakby były wykonane z plastiku. To dlatego właśnie, kiedy tylko pojawią się pierwsze oznaki łysienia, twoja pewność siebie spada w dół czasami tak mocno, aż nie zaryje o dno rowu mariańskiego. Reklamy i życie to jednak dwie różne sprawy. Statystyki pokazują, że łysienie dotyka sześćdziesiąt procent mężczyzn po pięćdziesiątym roku życia, ale nie omija ono też o wiele, wiele młodszych facetów. Warto byś wiedział, na jakie czynniki masz wpływ, a które będą trudne do przeskoczenia. Od razu też zaznaczę, nie mam wykształcenia lekarskiego, więc nie będę zarzucał cię toną medycznych określeń, od tego są inne kanały. Postaram się jednak zwięźle i zrozumiale przedstawić Ci wszystkie najważniejsze kwestie. Przed genetyką nie uciekniesz. Ale znając uwarunkowania, możesz być przygotowanym na nadchodzące rzeczy. Dlatego w pierwszej kolejności sprawdź, jak wygląda populacja męskich włosów w Twojej rodzinie. U mnie ścierają się dwie frakcje. Dziadek i wujek od strony mamy wyłysieli dosyć szybko, wujek szczególnie szybko, gdyż w wieku około dwudziestu pięciu lat. Od strony taty zaś osiemdziesięciopięcioletni dziadek ma plerezę, której okejkę dałby sam świętej pamięci Zbyszek Wodecki. Tata też ma włosy, może nie jakoś super gęste, ale jednak ma. Jeśli więc w Twojej rodzinie w linii prostej mężczyźni tracą włosy szybko, to jest duże prawdopodobieństwo, że jesteś w grupie ryzyka. Co odpowiada za łysienie androgenowe? Możecie to zdziwić, ale androgeny. Są to męskie hormony płciowe, które regulują dwie rzeczy: pracę gruczołów łojowych oraz libido. Głównym aktorem jest tutaj oczywiście testosteron, ale czy chodzi o to, żeby mieć niski poziom testosteronu? Nie.
Człowieku, w życiu nie brałem żadnych sterydów.
Przecież ja ci robię zastrzyki.
Problem pojawia się jednak, kiedy ten testosteron jest w organizmie rozkładany przez enzymy, czego efektem jest dihydrotestosteron, w skrócie D H T. I jeśli Twój organizm jest nadwrażliwy na działanie tego hormonu, to będzie to główna przyczyna łysienia. Androgeny bowiem regulują cykl życia włosa. Jeśli jest ich za dużo, to cykl życia włosa się skraca aż do samego wypadnięcia. D H T odgrywa w tym przypadku rolę wrednego selekcjonera na bramce w klubie zwanym Włosy. Nie przepuści żadnej substancji odżywczej w sportowych butach, a że większość w takich właśnie chodzi, to nie docierają one do mieszków włosowych i nie odżywiają ich.
Won powiedziano!
Proszę pana, ja sobie nie życzę.
Ruch w interesie maleje, klub podupada, aż do tego momentu, kiedy trzeba go całkowicie zamknąć. Jeśli doceniasz tę analogię, to daj nam znać w komentarzu. Chodzisz do lekarza pierwszego kontaktu dopiero wtedy, gdy na stopę spadnie ci odważnik na siłowni, a jedyne zęby, jakie widział twój dentysta, to te mleczaki, które straciłeś dwadzieścia lat temu? To niedobrze. Prawdziwy mężczyzna, jak ma problem zdrowotny, to korzysta z pomocy specjalistów i nie ma w tym naprawdę niczego niemęskiego. Nie ignoruj pierwszych oznak tego, że z twoją skórą głowy dzieje się źle, by nie było za późno. Chodzi tu na przykład o nadmierną produkcję sebum, która objawia się mocno przetłuszczonymi włosami, a także o stany zapalne w postaci wyprysków i pryszczy. U mojego wujka, o którym już wspominałem, zaczęło się właśnie od tego. Sprawę zaniedbał srogo, a gdyby wtedy to lepiej ogarnął, to może tak szybko by nie wyłysiał. Diagnostyka i wyłapanie czynnika, który pogarsza kondycję skóry twojej głowy, jest kluczowe, by przeciwdziałać łysieniu. Warto sprawdzić, czy fabryce włosów, jaką jest twoje ciało, nie brakuje na przykład odpowiedniego paliwa. Udowodnione jest, że na nadmierne gubienie włosów cierpią osoby z niedoborami, na przykład te, które w krótkim czasie straciły dużo masy ciała, jak i te z niskim poziomem niacyny, białka i witaminy D. A jak chcesz uzyskać rzeczową odpowiedź, to to nie ma rady, udaj się po prostu do lekarza pierwszego kontaktu, dermatologa albo trychologa, bo bez pomocy specjalisty ani rusz. Oprócz genetyki i zaburzeń hormonalnych pod uwagę warto brać też czynniki, na które masz o wiele większy wpływ, takie jak na przykład stres, zwłaszcza ten permanentny. I tak, wiem, że łatwiej jest wiedzieć, że powinno się bardziej wychillować, aniżeli wprowadzić to w życie. Stres, a głównie kortyzol, który jest przy jego okazji produkowany, to zabójca dobrej kondycji włosów. Można powiedzieć, że jest on dla nich tym, czym mole dla twojego ulubionego płaszcza. Wsuwa je jak zły. No po prostu nie jest to dobre połączenie. Niedobory, o których już mówiliśmy wcześniej, mogą się też brać ze złych nawyków żywieniowych, bo twoje włosy są trochę tym, co jesz. I nie zdziwi cię też chyba to, że palenie papierosów i nadużywanie alkoholu raczej nie poprawi kondycji twojej fryzury. Skoro włosy są osłabione, to dowalanie im jeszcze bardziej raczej im nie pomoże. A tak właśnie się dzieje, kiedy trzesz je ręcznikiem po umyciu, bo narażasz je na mikrouszkodzenia. Zamiast je szorować, bądź zatem bardziej delikatny i postaraj się je raczej odciskać z nadmiaru wody. A jeśli włosy są suche i zniszczone, to warto byś raz na jakiś czas zastosował odżywkę, taką w sprayu, albo na przykład maskę do spłukiwania pod prysznicem, by dać im trochę więcej składników odżywczych pochodzących z zewnątrz. Wiele osób dzieli się pozytywnymi doświadczeniami ze stosowania naturalnych wcierek pobudzających porost włosów. U nas takową właśnie stosował Karol i jego zakola obrodziły we włosowe bejbiki, tak jak las w grzyby po deszczu. To trochę więcej zachodu, ale nikt nie mówił, że będzie łatwo. Karol przestał stosować tę wcierkę i efekty się cofnęły.
Proszę nie płakać, bo taka jest prawda.
Na etapie zaawansowanym trzeba już rozważyć użycie cięższej artylerii w postaci leków. Najpopularniejszymi są finasteryd i minoxidil. Finasteryd stosowany jest doustnie w formie tabletek i ma za zadanie hamować konwersję testosteronu do D H T, czyli tego złego hormonu. Wedle badań jest bardzo, ale to bardzo skuteczny, bo przy rocznej terapii udało się zahamować proces łysienia u dziewięćdziesięciu procent badanych mężczyzn, a u pięćdziesięciu procent nawet odwrócić jego skutki. Minoksydyl zaś stosuje się zewnętrznie w celu poprawienia krążenia krwi, która dostarcza włosom substancji odżywczych, bo skoro zły D H T blokuje, to trzeba zwiększyć napór, może wtedy się uda. Brzmi to bardzo fajnie, co nie?
Oczywiście, że tak.
Ale nie można zapominać o skutkach ubocznych, które w przypadku tych właśnie specyfików bywają bardzo wredne. Stosowanie finasterydu może powodować obniżenie libido i zaburzenie erekcji. Minoksydyl zaś to potencjalny świąd i łuszczenie skóry. Niestety minoksydyl to także możliwość wystąpienia syndromu wilkołaka, gdy specyfik na przykład podczas spania przeniesie się z głowy w miejsce, na którym raczej włosów nie chciałbyś mieć.
Ty! Co? Jaki ty brzydki jesteś.
Z takich mniej inwazyjnych kwestii warto na poprawę ukrwienia skóry głowy zalecić na przykład w wersji light masaże, a w wersji cięższej mezoterapię, czyli nakłuwanie skóry głowy dużą liczbą małych igiełek. Ostatecznym rozwiązaniem jest przeszczep włosów, ale to temat tak obszerny, że lepiej chyba będzie rozwinąć go w osobnym filmie. Jeśli chcesz, by taki film powstał, to napisz o tym w komentarzu, walnij suba z dzwonkiem, by go nie przegapić. Dzięki za dzisiaj, do zobaczenia!